Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, tym razem już nie z namiotu, nie ze środku dżungli, ale z niewielkiego motelu w Honolulu, tak jak mówiłem, na kolejne 4 noce, ostatnie 4 noce naszego wyjazdu. Wynajęliśmy sobie pokoik w hotelu, bo nasze plany na następne 4 dni wymagają zostawienia większości naszych rzeczy w pokoju, bo nie dalibyśmy rady z plecakami. Dzisiaj w planach mamy zwiedzanie całego Honolulu na tyle, na ile damy radę. Musimy wcześniej zakończyć, żeby wcześniej spać, bo jutro w środku nocy wyruszamy na podejście do Stairway to Heaven, na ten wielki szlak górski. Ale dzisiaj jeszcze lightowo pozwiedzamy sobie Honolulu, zaczynając od słynnego Pearl Harbor. Pearl Harbor to miejsce, w którym 7 grudnia 1941 roku Japonia zaatakowała ten ogromny port marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych właśnie tutaj w Pearl Harbor na Hawajach, w którym stacjonowane były amerykańskie okręty wojenne. To właśnie ten atak zapoczątkował przystąpienie Ameryki do II wojny światowej. A więc to, co za mną widzicie, to właśnie ten sam port, który został wtedy zbombardowany. Teraz nie ma tutaj już nawet części tych wszystkich okrętów, które kiedyś tutaj były. Nie jest on aż tak aktywny, ale wciąż jest to aktywna baza wojskowa. Głównie ten port mieści się wokół tamtej całej wyspy, do której prowadzi ten most, którym za chwilę spróbujemy pojechać. Można tutaj wziąć busika, który zawozi cię na tą wyspę. I to właśnie na tej wyspie jest większość miejsc, które za chwilę będziemy oglądać, i większość tych statków i bazy wojskowej. To jedna z trzech ogromnych kotwic pancernika USS Arizona, który w tym momencie leży zatopiony na dnie tej zatoki. Zapakowali nas do wielkiego autokaru wycieczkowego, żeby przejechać dosłownie tak, 6 minut, jakiś kilometr. No cóż, czujemy się jak na wycieczce szkolnej. Dobre, stare, stare lata.
Daj mi chipsy.
Daj mi chipsy, <laughs> chipsy.
Chipsy i kole.
<laughs>
To było zakazane było.
A no tak, chipsy i cola. Jesteśmy na tylnym siedzeniu, jak wszystkie fajne dzieciaki.
USS Missouri, proszę Państwa, pancernik, na pokładzie którego 2 września 1945 roku Japonia podpisała akt kapitulacji i zakończyła się II wojna światowa. Właśnie tutaj. Tylko że w Japonii. Ale na tym statku.
No powiem wam, że jest to duży statek. Dla tych, którzy byli w Gdyni przy ORP Błyskawica, ten jest jakiś na oko 3 razy większy od niego. Niezłe armatki. Krótka przerwa na corn doga i lecimy dalej. Więc w sumie teraz zdałem sobie sprawę, że stoję właśnie w miejscu, dokładnie w miejscu, gdzie dla Stanów Zjednoczonych rozpoczęła się i zakończyła się II wojna światowa. To właśnie w tym porcie pierwsze japońskie bomby i torpedy spadły na Stany Zjednoczone i to właśnie na tym okręcie podpisano pakt kończący wojnę między Stanami a Japonią. Kawałek dalej jest tu również USS Arizona Memorial, czyli miejsce, w którym właśnie spoczywa wrak statku USS Arizona. On jest tuż pod powierzchnią wody, więc nad nim wybudowano coś w stylu budynku mostu, na który można wejść i widzieć wrak statku z góry. Niestety tam dopływają statki, które dowożą tam turystów. Trzeba było to zarezerwować dużo wcześniej, więc dzisiaj tam nie pojedziemy. Do USS Missouri też nie wchodzimy, bo wejście kosztuje $30 średnio nas stać. Mamy dzisiaj napięty grafik, musimy jeszcze lecieć do centrum Honolulu i tam trochę pozwiedzać, więc to chyba właśnie zrobimy. Lecimy do centrum. No i jesteśmy w tym momencie w centrum Honolulu, a tak właściwie jesteśmy w Chinatown w Honolulu. Otóż jak wcześniej mówiłem, jesteśmy, będąc na Hawajach, bardzo blisko Azji w tym momencie, a całe Hawaje to jeden wielki miks po prostu amerykańskiej, azjatyckiej oraz tej takiej oryginalnej hawajskiej kultury, gdzie ta oryginalna ma swoje korzenie jeszcze w Polinezji. I stąd właśnie przez tą bliskość Azji i duży procent azjatyckiej ludności tutaj na Hawajach mamy również w Honolulu całkiem duże, pokaźne Chinatown. Niestety dzisiaj jest Memorial Day, czyli amerykańskie święto. Wygląda na to, że wszystko jest tu niestety zamknięte. W Honolulu, jak widzicie, jest zaskakująca ilość wysokich wieżowców, jak na wielkość tego miasta. Wydaje mi się, że większość z nich to są po prostu wielkie apartamentowce lub hotele. Szczególnie te przy Waikiki. Waikiki to taka wielka plaża miejska tutaj, trochę w stylu Long Beach albo Santa Monica w Los Angeles. No i wchodzimy właśnie do takiego ścisłego centrum Honolulu. Tutaj jest taki jeden wielki, można nazwać to park, w którym są muzea, są główne budynki rządowe oraz zabytki i pałace poprzednich władców Hawajów. I również bez zaskoczenia, jak w każdym dużym amerykańskim mieście, dużo bezdomnych.
Za mną mamy niewielki pomnik o nazwie Eternal Fire, w którym cały czas pali się ogień. Poświęcony on jest pamięci wszystkich mieszkańców Hawajów, którzy walczyli w armii amerykańskiej. Tak sobie pomyślałem, że to jest idealne miejsce dla wszystkich tych bezdomnych, którzy pytają cię o to, czy masz ogień, bo przynajmniej wreszcie mają ogólnodostępny ogień, którego mogą użyć w mieście. A natomiast po tej stronie mamy State of Hawaii Capitol, czyli główny budynek stanu Hawajów ze wszystkimi ich biurami. Za moimi plecami mamy Pałac Królewski, jedyny Pałac Królewski, jaki jest na terytorium Stanów Zjednoczonych, ponieważ Hawaje były jedynym terytorium zajętym przez Stany, które miało monarchię. Natomiast to jest pomnik pierwszego króla Hawajów, Kamehameha I. Owszem, na imię miał Kamehameha, tutaj macie całe jego imię i nazwisko w całej okazałości. Możecie zastopować wideo i spróbować go przeczytać, polecam. Tak jak wcześniej mówiłem, ludność Hawajów ma swoje korzenie w Polinezji i przez długi czas to były po prostu małe osady porozrzucane na oddzielnych wysepkach. A natomiast ten szanowny pan Kamehameha na początku XVIII wieku zdecydował się podbić wszystkie te wysepki i ustanowić je państwem. Po prostu sprawił, że wszystkie te Hawaje, wszystkie te wyspy Hawajów stały się jednym państwem i on mianował się królem. Jego cała dynastia później kolejnych królów o imieniu Kamehameha od pierwszego aż do chyba piątego rządziła Hawajami przez kolejne 100 lat, aż do XIX wieku, początku XX wieku, kiedy Hawaje zostały podbite przez Stany i później ustanowione jednym ze Stanów Zjednoczonych. Jakie to są liany? Ciekawe, czy mogłem na tym zawiesić się. Normalnie prawdziwe liany zwisające z drzewa, na których bez problemu można sobie zawisnąć. Teraz już rozumiem, jak Tarzan to robił. W sumie bardzo zrozumiałe. Można tak nieźle sobie polatać z drzewa na drzewo na pewno. Ui. No i dotarliśmy do niewielkiego miejskiego parku o nazwie Ala Moana i plaży o tej samej nazwie, taka niewielka miejska plaża. Waikiki jest w tamtą stronę, a tu taka operatorska ciekawostka. Widzicie teraz, że jestem dziwnie oświetlony, wyglądam prawie, jakbym był na green screenie, tak oddzielony jestem od tła. Otóż słońce odbija się od tamtego wieżowca, od wielkiego szklanego wieżowca i daje mi tutaj po twarzy, więc teoretycznie mam teraz dwa słońca, które mnie tutaj tak na płasko oświetlają. Bardzo ciekawe zjawisko.
A się przypomniały czasy z Garetem, ale byśmy tutaj jeździli busikiem dookoła wyspy. Ach. No i na koniec dnia wybraliśmy się do restauracji z tradycyjnym hawajskim jedzeniem. Wreszcie po 10 dniach tutaj na wyspie zjemy coś prawdziwego hawajskiego. Tą restaurację poleciła nam moja znajoma Zara, która tutaj się urodziła i dorastała na Oahu, także myślę, że wie, co mówiła. Zaraz zobaczymy, jak wygląda hawajskie jedzenie. No i mamy nasze tradycyjne hawajskie jedzenie, jak widzicie. Wiktorio, co ty tutaj masz?
Mamy brązowy ryż i low low, czyli taki tutejszy gołąbek z kurczakiem i w środku jakaś rybka owinięte w liście taro, które jest taką roślinką, tutejszym ziemniakiem.
Ja mam również tradycyjną hawajską potrawę o nazwie poke. To w tym przypadku poke bowl, bo jest w misce. Nie mylić z poke ball, czyli tym czymś z Pokemonów. Otóż to jest przyprawiony surowy tuńczyk w misce z warzywami i z białym ryżem. A to jest takie coś w stylu takiego puree z tutejszej rośliny, która praktycznie jest używana jak ziemniak, z takiego słodkiego, fioletowego ziemniaka. No i też oboje mamy koktajle. Wiktoria ma tutaj jakąś hawajską wersję margarity chyba, tak? A ja mam koktajl, którego nazwę nie pamiętam, ale jest całkiem dobry. Okej, próbuję mojego surowego tuńczyka z ryżem. Dobry, bardzo mięciutki. Fajnie zaprawiony. Bardzo dużo ta kuchnia ma, jak widzicie, z kuchni azjatyckiej, z japońskiej szczególnie. No, surowy tuńczyk to praktycznie jak w sushi. Zresztą ryż jest bardzo podobny, bardzo podobnie smakujący jak sushi, podobnie przyprawiony z jakimś sezamem. A Wiktoria, jak twój kurczak?
W porządku.
Twoje gołąbki w porządku? No i na nasz malutki deserek dostaliśmy coś, co się nazywa jak? Hapia? Haupia?
Chałupie.
Haupia. Jest to mała kostka wyglądająca jak kostka mydła, która wydaje mi się, że jest zrobiona na bazie mleczka kokosowego, tak? Okej, no to czyń honory, Wiktorio.
Jak? Kokos? Kokos, okej. Rzeczywiście smakuje po prostu jak jakaś galaretka kokosowa. W każdym razie to chyba tyle z naszej restauracji. Spadamy do hotelu i tam się z wami pożegnam i powiem, jakie są plany na jutro. A są mocno ambitne. No i na tym kończymy nasz filmik ze zwiedzania Honolulu i kończymy go jak najszybciej, bo przed nami jutro ciężki dzień. Mamy godzinę 10 już wieczorem, a chcemy wstać o 3 rano i wyruszyć na jeden prawdopodobnie z najcięższych szlaków górskich, na jakich w życiu byliśmy. Otóż zamierzamy wejść na słynne nielegalne schody Stairway to Heaven, ale zamierzamy dotrzeć do nich legalną drogą, która jest dużo, dużo dłuższa, więc czeka nas ponad 9-godzinna wyprawa przez dżunglę i po szczytach gór, aż miejmy nadzieję uda nam się dotrzeć do tych legendarnych schodów. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Lecimy jak najszybciej spać. Dziękuję serdecznie moim patronom i widzimy się w kolejnym odcinku na tej właśnie wyprawie. Do zobaczenia. Ślisko strasznie. Uff.